Teraz o prawdziwym kartograficznym dziele. Pochodzi z XVII wieku, a ostatnie 50 lat przeleżało w muzealnych magazynach. Na unikatową mapę przedstawiającą topografię Pomorza Zachodniego trafiono niespodziewanie podczas inwentaryzacji. Od dziś można ją podziwiać w Muzeum Marynarki Wojennej w Gdyni.
Czas odcisnął na niej swoje piętno, ale nic dziwnego, bo powstała w 1618 roku, jeszcze za czasów króla Zygmunta III Wazy. Tak zwana mapa Lubinusa, kartograficzne arcydzieło. Od czwartku do końca grudnia można oglądać w Muzeum Marynarki Wojennej w Gdyni.
Autorem mapy był kartograf niemiecki pochodzący z Rostoku Elichard Lubinus. I właśnie on wykonał tą mapę w latach 1608-1618.
Mapę zakupiono w 1955 roku, ale odnalazła się dopiero teraz.
W wyniku prowadzonych prac inwentaryzacyjnych na szeroką skalę w Muzeum Marynarki Wojennej udało nam się w pełni zidentyfikować i prawie że już datować mapę Lubinusa.
Muzeum Marynarki Wojennej inwentaryzację zbiorów zarządziło po informacjach, jakoby w magazynach były braki. Mapa zawiera nie tylko informacje topograficzne Pomorza Zachodniego, ale też drzewo genealogiczne dynastii Gryfitów i wizerunki pięciu ostatnich książąt Pomorza.
Ma ona również duże znaczenie artystyczne i historyczne, z tego względu, iż u dołu mapy jest zamieszczony opis Pomorza autorstwa samego Lubinusa. Natomiast w obramowaniu całej mapy widzimy herby szlachty pomorskiej oraz wizerunki 49 miast, klasztorów i zamków, jakie były na Pomorzu w ówczesnym czasie.
Na początku stycznia kartograficzne dzieło z XVII wieku pojedzie do Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu na konserwację. Ta może potrwać nawet 2 lata, więc grudzień to ostatni moment, by zobaczyć mapę w stanie, w jakim zachowała się przez kilkaset lat. Po konserwacji jej wartość może wynosić ponad 120 tysięcy złotych.